Doszło do obrzydliwej prowokacji. Na pomniku Rzeź Wołyńska w Domostawie wyrysowano flagę banderowską, flagę ludobójców banderowskich ukraińskich zbrodniarzy. Jednocześnie pojawił się tam napis w języku właśnie ukraińskim. I pytanie do służb, pytanie do A B W. Pytam o to też pana rzecznika, pana Dobrzyńskiego. Dlaczego nie ma jeszcze żadnych informacji oficjalnych od między innymi A B W? Czy zatrzymano już kogoś za tę paskudną prowokację? Bo my dzisiaj, no, widząc, co tam zostało wyrysowane, możemy podejrzewać, że to zrobili Ukraińcy. Z drugiej strony takie coś jest na rękę Rosjanom, rosyjskim służbom. I to A B W, zamiast ścigać opozycję czy inwigilować sędziów, tak jak dzisiaj się okazało, powinno tutaj działać, a nie działa. Państwo nie działa za Tuska.